Panie profesorze, co może być naszą specjalizacją w gospodarce wodorowej?
Pytanie jest bardzo szerokie, gdyż aspekt zagadnień, które w dalszym ciągu czekają na rozwiązanie w tworzeniu łańcucha wartości od wytworzenia wodoru do jego użytkowego wykorzystania, jest bardzo długi. I w związku z tym wiele kwestii wymaga w tej chwili jeszcze rozwiązania i wyjaśnienia. I tutaj można upatrywać polskiej szansy. Wydaje się, że mogą to być zagadnienia związane z inżynierią materiałową, z materiałami, dzięki którym będziemy efektywnie wytwarzać wodór z wykorzystaniem odnawialnych źródeł energii. Mogą to być kwestie związane z tworzeniem infrastruktury do przesyłu wodoru, gdyż klasyczne sieci przesyłowe, szczególnie te, które są ze stali, nie będą się do tego w 100% nadawały. I to w końcu mogą być kwestie związane z magazynowaniem wodoru. To też zagadnienie czeka na rozwiązanie, gdyż wodór, aby był efektywnie przechowywany, musi podlegać określonym przemianom, można go schładzać, można go sprężać, ale te sposoby nie są bardzo efektywne, więc szuka się sposobu przechowywania w związkach różnego rodzaju i prowadzone są liczne prace badawcze na ten temat i rozwój tych badań, kwestie związane z wynikami mogą tą polską specjalnością się stać. Również kwestie związane z całym wykorzystaniem wodoru, szczególnie w transporcie lotniczym, tu bym upatrywał szansy, gdyż ten globalny wyścig wodorowy, bo tak już coraz częściej się mówi, bardzo mocno dotyczy również transportu. I o ile ten transport w transporcie naziemnym mamy już w skali światowej rozwiązania samochodów osobowych, samochodów ciężarowych, lokomotyw, tak w lotnictwie mówi się, że prototypy pojawią się pod koniec lat 20. bieżącego stulecia albo jeszcze później. A zatem jest tam wiele kwestii do rozwiązania i tutaj, przechodząc już do regionu podkarpackiego, chciałbym właśnie zwrócić uwagę na lotnictwo, na transport lotniczy. Rzeszów jest stoliną Doliny Lotniczej i naturalną koleją rzeczy wszelkie aspekty dotyczące właśnie lotnictwa należą do jednej z inteligentnych specjalizacji regionu. I przedstawiciele Doliny Lotniczej są bardzo zainteresowani wodorem jako przyszłym napędem statków powietrznych, a zatem bardzo też oczekują prowadzenia prac badawczych w tym zakresie. I tutaj można też opatrywać pewnych szans związanych z budowaniem naszych polskich specjalności. Albowiem Najczęściej prezentowaną koncepcją, jaka aktualnie jest tutaj precyzowana, jest taki napęd wodorowy hybrydowy, to znaczy, że będzie to ogniwo paliwowe wykorzystujące wodór, wytwarzające prąd elektryczny, ale będzie to tylko dodatek do silnika turbinowego, w którym wodór będzie spalany. A zatem kwestie związane po pierwsze z badaniem procesów spalania, wypracowaniem odpowiednich założeń konstrukcyjnych takiego silnika czekają na rozwiązanie, ale też czeka na rozwiązanie cała kwestia związana z doborem odpowiednich materiałów, gdyż szacuje się, że temperatura spalania wodoru będzie około 200 stopni wyższa niż temperatura spalania aktualnie wykorzystywanych paliw, no co powoduje konieczność przeprojektowania silnika, w zasadzie zbudowania nowego silnika, zarówno w aspekcie konstrukcyjnym, jak i w aspekcie materiałowym. I na pewno pojawi się tutaj wiele możliwości wypracowania unikatowych technologii, no, które mogą stać się tym polskim know-how, które mogą się stać tym polskim wkładem no, w szeroko rozumianą gospodarkę wodorową. Chociaż no, musimy pamiętać, że szczególnie w lotnictwie no jednak ta globalizacja łańcuchów dostaw jest czymś oczywistym i pewnie relatywnie trudno będzie budować tutaj typowo nasze polskie przewagi konkurencyjne, ale myślę, że jest na to szansa i powinniśmy w tym kierunku pracę intensyfikować.
Panie profesorze, zastosowanie wodoru w gospodarce to też poważne zadania dla inżynierii materiałowej. Potrzebne będą nowe materiały, nowe, być może nowe stopy metali do transportu, do użytkowania. Jak to wygląda od strony właśnie inżynierii?
Wodór jest pierwiastkiem, który być może będzie paliwem przyszłości. Wielu mówi, że nawet na pewno będzie paliwem przyszłości. Ale w trakcie procesów jego użytkowania, w trakcie procesów jego przesyłu, przechowywania oraz wykorzystania, no zachodzi kontakt z materiałami, z których wykonane będą czy to instalacje przesyłowe, czy instalacje, w których będzie dokonywała się transformacja energetyczna wodoru. I tutaj mamy do czynienia z pewnymi zjawiskami fizycznymi, które powodują, że wodór działa degradująco na sporą część materiałów, które do tej pory są stosowane. A zatem wodór powoduje zużycie na przykład materiałów stalowych i wszelkie rury przesyłowe wykonane z tego materiału no nie będą mogły mieć tutaj zastosowania. Jest pytanie właśnie, ile będziemy mogli tego wodoru ewentualnie z takim gazem zmieszać, jaki może być procent. Rysują się też kwestie związane z wykorzystaniem wodoru w transporcie lotniczym. Posiadamy tutaj Doniesienia również z następnych prac badawczych, że temperatura spalania wodoru będzie około 200 stopni wyższa niż temperatura spalania dotychczas stosowanych paliw. I w turbinowym silniku lotniczym te aktualnie stosowane materiały są już na tyle wytężone pod względem termicznym, że nie wytrzymają dodatkowych obciążeń cieplnych i będzie to wymagało zaprojektowania, wytworzenia nowych powłokowych barier cieplnych, które będą zabezpieczały ten materiał podstawowy przed wysoką temperaturą. To bardzo poważne zadanie dla inżynierii materiałowej, bo łopatka w turbinowym silniku lotniczym jest już bardzo wytężonym elementem i pojawienie się tak znacząco przekraczających dotychczasowe wymagania temperatur to będzie zmuszało tutaj do prowadzenia prac badawczych i będą to na pewno prace na najwyższym już poziomie technologicznym, aby takie rozwiązania wytworzyć, aby one były efektywne i skuteczne. A zatem mówiąc generalnie, powodzenie gospodarki wodorowej, tworzenie efektywnych łańcuchów dostaw będzie wymagało również bardzo wytężonych prac z zakresu inżynierii materiałowej, bo dochodzą tutaj również kwestie, które są takie, można by powiedzieć, na pograniczu inżynierii materiałowej i innych dyscyplin, związane na przykład z szukaniem nowych sposobów na przechowywanie wodoru, do którego wykorzystuje się różnorodne związki chemiczne. Publikowanych jest bardzo dużo prac naukowych badających różne możliwości w tym zakresie, a zatem tutaj również poszukujemy materiałów, które będą w stanie efektywnie nam przechować ten wodór, ażebyśmy mogli go potem wykorzystywać. Bo tak patrząc bardziej generalnie na zjawisko, na całą energetykę wodorową i patrząc na dyskusje, które chociażby odbywały się na konferencji dotyczącej bezpieczeństwa energetycznego, można by powiedzieć, że rysuje się jeden podstawowy problem. Skąd wziąć ten wodór do tych różnorakich zastosowań? I w związku z tym będziemy się tutaj zderzali z różnymi kwestiami związanymi właśnie z wytworzeniem wodoru, gdzie również inżynieria materiałowa, tworząc na przykład bardziej efektywne instalacje fotowoltaiczne, będzie miała spore pole do popisu, gdzie odpowiednie materiały będą umożliwiały przesył wodoru, jego przechowywanie, a w końcu również wykorzystanie, szczególnie w tych miejscach, gdzie przewidywane jest jego spalanie, a tak zakładają konstruktorzy silników lotniczych, że ten wodór jednak będzie tam wzorem klasycznego paliwa spalany.
Czy uczelnie w Polsce, czy na przykład Politechnika Rzeszowska są przygotowane, czy dysponują Laboratoriami, aparaturą badawczą, pomiarową, kontrolną do takich właśnie prac?
Tak, jeżeli chodzi o Politechnikę Rzeszowską, to taką jednostką jest uczelniane Laboratorium Badań Materiałów dla Przemysłu Lotniczego, gdzie posiadamy bardzo zaawansowane instalacje technologiczne do wytwarzania właśnie powłokowych barier cieplnych, czyli takich barier cieplnych, które mają zabezpieczać łopatki silnika turbinowego przed destrukcyjnym oddziaływaniem temperatury. I takie prace możemy podjąć, takie prace mamy w zamyśle i myślę, że we współpracy z przemysłem regionu może się to właśnie stać taką naszą specjalnością, bo właśnie generalnie stopy, tak zwane stopy lotnicze, czyli materiały, z których wytwarzamy elementy konstrukcji lotniczych, stały się taką rozpoznawalną marką rzeszowskiego ośrodka Politechniki Rzeszowskiej. Natomiast myślę, że jest duża szansa, żeby właśnie te aspekty wodorowe w lotnictwie stały się kolejną przyszłościową specjalizacją, jeżeli szukamy chociażby tych elementów, które mogą być właśnie takim polskim know-how, które mogą być polskimi technologiami, czy generalnie polskim wkładem w rozwój szeroko rozumianej energetyki wodorowej.